Cześć kochani. W drugiej części typowo turystyczne zwiedzanie.
A jak turystyczne zwiedzanie, to posłuchamy muezzina, zakładamy na siebie worki i lecimy przez meczety. Powiem Wam, że takie ubieranie się w lecie to jest tragicznie niekomfortowe i te ubrania, które nam sprzedali pod Hagią Sofią, Ają Sofią, jak to się tam mówi, pod tym meczetem największym, najsłynniejszym w Stambule, no one były no, no co najmniej brzydkie.
Na szczęście dziedzińce można było zwiedzać właśnie bez tych worków. Na dziedzińcach też możemy zobaczyć miejsca do mycia nóg.
Tam dokonuje się tak zwanych ablucji, czy tak jakoś, tak, tak, tak.
Jakoś tak.
<laughs> Zwróćcie tu uwagę, że wchodzę do meczetu w skarpetkach, bo w wielu meczetach nie można używać butów, trzeba zostawiać je na zewnątrz. Ale za to te dywany, jakie są tam w środku miękkie, to naprawdę przyprawia o zawrót głowy i po takiej wielogodzinnej wędrówce po mieście jest to bardzo przyjemne doznanie.
A co jak ktoś ma brudne skarpetki?
To... to...
Trudno.
to Łukasz.
Meczety w środku pięknie zdobione. Podziwiajcie. A jak turystycznie, to nie mogło zabraknąć targowiska.
Odwiedziliśmy największą halę targową i zakupiliśmy tych takich, jak to mówią, trochę tureckich oryginałów. A teraz coś, co w Stambule zobaczyć trzeba. To jest kawałek polskości w Stambule i Muzeum Adama Mickiewicza. Dom, w którym Adam Mickiewicz umarł w czasie, gdy Stambuł nazywał się Konstantynopol. Możemy tam zobaczyć Pomnik grobu Adama Mickiewicza i kilka sal upamiętniających go, i na jednej z ścian w tych salach jest, są takie karteczki z cytatami i takich jest naprawdę bardzo, bardzo dużo i można sobie odrywać je ze ściany i sobie zabrać ze sobą.
Na koniec, kochani, wskakujemy na prom i pływamy sobie po Bosforze.
Cena za, za, za ten prom to jest tak zwany taki transport publiczny, więc jest w tej samej cenie co cała komunikacja miejska. Nie jakoś specjalnie drogi. Po azjatyckiej stronie skoczyliśmy sobie na chwilę na ląd i jako kibic piłki nożnej razem z synem zajrzeliśmy na stadion, a właściwie no, obejrzeliśmy stadion Fenerbahce z zewnątrz.
No i wyjeżdżamy z Turcji w kierunku Grecji.
No i podziwiając jeszcze Stambuł, zapraszamy Was na kolejną część.
Do zobaczenia.